Dzień dobry. Ania Dąbrowska, zapraszam na wiadomości Gminy Dobra. Już miesiąc drogowcy pracują przy remoncie drogi powiatowej z Wołczkowa do Dobrej. Prace budowlane mają się zakończyć jeszcze w listopadzie. Gmina Dobra dofinansowała inwestycje kwotą ponad miliona złotych.
Nowa nawierzchnia jest już na odcinkach między lasem przy jeziorze Głębokie a rondem w Wołczkowie oraz od granicy Wołczkowa do Dobrej. Obecnie trwają prace między rondem w Wołczkowie a boiskiem sportowym. Powiat otrzymał na realizację inwestycji dofinansowanie w kwocie ponad dwóch milionów złotych z Funduszu Dróg Samorządowych. Pozostałą kwotę dołożyły wspólnie Starostwo Powiatowe w Policach i Gmina Dobra, która przeznaczyła na ten cel milion sto tysięcy złotych. Remont nawierzchni ma się zakończyć w tym miesiącu.
Gmina Dobra otrzyma ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania w ramach programu Urzędu Marszałkowskiego Pomorze Zachodnie Bezpieczna Edukacja. Program współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Dofinansowanie, które otrzyma Gmina Dobra, przeznaczone zostanie na zakup środków ochrony osobistej oraz sprzętów i środków do utrzymania czystości i dezynfekcji. Wsparciem zostanie objętych sześć placówek oświatowych, pracownicy i ponad dwa tysiące sześćset uczniów i przedszkolaków w gminie Dobra.
W ramach grantu gmina uzyska dofinansowanie w kwocie ponad dwustu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Te środki zostaną przeznaczone na zakup sprzętu i materiałów niezbędnych do dezynfekcji w naszych placówkach oświatowych. Pięć naszych szkół podstawowych oraz zespół przedszkoli w Mierzynie otrzymają generatory ozonu, automatyczne stacje dezynfekujące, maty do dezynfekcji pod drzwi czy też lampy U V. Wszystkie te środki pozwolą zapewnić bezpieczeństwo naszych dzieci i nauczycieli w placówkach oświatowych.
Od połowy października, zgodnie z poleceniem wojewody zachodniopomorskiego, wszystkie straże gminne i miejskie realizują swoje zadania głównie w zakresie tematów związanych z epidemią koronawirusa. Wojewoda polecił ograniczyć do niezbędnego minimum realizację innych zadań.
Od dwunastego października bieżącego roku, zgodnie z poleceniem wojewody, zresztą w całym kraju tak jest, wszystkie straże miejskie, gminne podeszły w zasadzie pod nadzór policji. Polega to na tym, że pełnimy wspólne służby z funkcjonariuszami policji, głównie w zakresie przeciwdziałania skutkom COVID dziewiętnaście. Wojewoda jednocześnie zabronił podejmowania innych interwencji niezwiązanych z tym zagadnieniem, a więc przeciwdziałaniem.
COVID dziewiętnaście. Takie interwencje mogą odbywać się tylko w najbardziej rażących sytuacjach zagrożenia życia, zdrowia i tym podobnych. A więc w tej chwili tylko tym Straż Gminna w zasadzie się zajmuje. Biorąc pod uwagę te czynności, także zostały zmodyfikowane czas pracy Straży Gminnej. Obecnie w okresie od poniedziałku do piątku pełnimy służbę od godziny siódmej do dwudziestej. Jest to podyktowane właśnie współdziałaniem z policją, aby w tym okresie jak najwięcej czynności można było wspólnie wykonać w zakresie zleconym przez policję.
Program Wspieraj Seniora zakłada pomoc w dostarczeniu niezbędnych produktów do domów, by ograniczyć konieczność wychodzenia osób starszych na zewnątrz podczas pandemii. W naszej gminie program realizuje Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrej.
Z programu Wspieraj Seniora mogą korzystać osoby w wieku siedemdziesiąt lat i więcej, które zdecydują się pozostać w domu w związku z epidemią. W szczególnych przypadkach pomoc może być udzielona osobie młodszej. Wystarczy zadzwonić na ogólnopolską infolinię dwadzieścia dwa pięćset pięć jedenaście jedenaście. Osoba przyjmująca zgłoszenie przekaże prośbę o pomoc do lokalnego ośrodka pomocy społecznej przez system centralnej aplikacji statystycznej. Pracownik ośrodka skontaktuje się telefonicznie z seniorem, zweryfikuje zgłoszenie i ustali usługę wsparcia, która ma polegać w szczególności na dostarczeniu zakupów obejmujących artykuły podstawowej potrzeby, w tym artykuły spożywcze i środki higieny osobistej. Koszty zakupów pokrywa senior. W związku z gwałtownie rosnącą ilością nowych zakażeń rząd zaleca ograniczenie przemieszczania się osób w wieku siedemdziesięciu lat i więcej. Ponadto od soboty siódmego listopada w całej Polsce wprowadzone zostaną nowe obostrzenia. Dzieci z klas od jeden do trzy przejdą na nauczanie zdalne. Zamknięte zostaną sklepy w galeriach handlowych za wyjątkiem aptek, sklepów spożywczych i usługowych. Placówki kulturalne takie jak kina, teatry, muzea czy galerie sztuki zostaną tymczasowo zamknięte. Nowe obostrzenia wprowadzono do dwudziestego dziewiątego listopada.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.